Cóż mamy czynić? Tłumy pytają Jana Chrzciciela. To bardzo piękne pytanie, bo pokazuje gotowość do przyjęcia Bożych wskazań, gotowość do działania, do zmiany. My słuchamy Bożego Słowa, mamy z Nim kontakt. Zastanówmy się, czy ono nas zmienia, albo inaczej, czy my zmieniamy się pod Jego wpływem. Warto się zapytać, jacy jesteśmy dzisiaj, a jacy byliśmy rok temu? Czy wydarzyła się jakaś zmiana na przestrzeni tego roku? Jacy byliśmy na początku adwentu, a jacy jesteśmy teraz? Czy Słowo Boże nas kształtuje? Czy mamy jakieś Słowo, pod wpływem którego podjęliśmy decyzję, albo zabraliśmy się do działania? To są ważne pytania, które pokazują nam jakość słuchania Słowa Bożego. Ona jest najlepsza wtedy, kiedy zmienia nasze życie.